Dzień dobry, witam Was w kolejnym materiale na tym kanale, w kolejnym vlogu. Dzisiaj witam się z Wami w niecodzienny sposób, ale rozpisałem sobie przed chwilą plan dnia, który widzicie przed oczami. Ale zanim zaczniemy, mam do Was jedną prośbę. I właśnie pod tym filmem zadajcie mi pytanie, napiszcie komentarz. Chciałbym nagrać takie Q&A, żebyście mogli mnie lepiej poznać. Chodźcie bliżej, jest już Was prawie 100 osób, za co Wam dziękuję. 100 osób subskrybujących ten kanał. Jeżeli jeszcze Ty tego nie robisz, to zapraszam Cię bardzo do subskrypcji tego kanału i zostawienia łapki w górę. Każdy komentarz i każdą łapkę w górę bardzo doceniam i staram się odpowiadać na nie osobiście. Tak jak mówiłem i mówię w każdym vlogu, chcę z Wami tworzyć tutaj pewną więź, chcę z Wami tworzyć pewną społeczność, więc jeżeli podobają Wam się tego typu materiały, no to jest mi bardzo miło. No i właśnie, dzisiejszy plan dnia mogliście już po części widzieć, bo go sobie rozpisałem. W pierwszej kolejności jedziemy na śniadanko, więc zabieram Was teraz ze sobą. Do zobaczenia w restauracji.
Walking away, your words are lost on me. It's taking everything not to turn around. See if you'll let
Przyjechaliśmy sobie do naszej ulubionej restauracji, w której ostatnio byliśmy na pizzy na śniadanko. Ja sobie wziąłem pierwszy raz focaccię, Madzia jajka po turecku. W sumie pierwszy raz jemy takie typowo włoskie śniadanka. Dzisiaj chillujemy, taki luźny dzień. Mieliśmy iść nad morze na spacer, ale przed chwilą dostaliśmy alerty RCB, że jest silny wiatr i groźne opady, więc rezygnujemy. Zaraz jedziemy do galerii na jakieś zakupki.
I'm like, oh shit, I've been doing this
Mi się wydaje, że się przejęzyczyłem i powiedziałem jajka po turecku, że śniadanie włoskie, ale nie, to jest z serii śniadań podróż po świecie. To jest chyba tureckie śniadanie, tak jak sama nazwa za siebie mówi. Ja jem focaccię, typowo włoską jednak, więc tutaj was nie oszukałem. Ale te jajka po turecku smakują jak jajka po grecku, więc w ogóle zrządzenie losu, ironia.
I'm not gonna lose this. Yeah, kinda hate myself sometimes. Everything was on
Idźmy do Hemu na szybkie zakupy. Ubrałem się w pierwsze lepsze rzeczy, które dziś mi wpadły w oko. W sumie jestem zadowolony, od razu biorę ten outfitik. Git. To też dobrze. Idźmy też do Empiku po książkę. Ostatnio polecana na polskim YouTubie przez Lukę między innymi, Glukozowa Rewolucja. Weźmiemy i zobaczymy, o czym ona jest. My już wracamy do domu i stwierdziłem, że sobie ją wezmę. Z tyłu zobaczę krótki opis, o czym ta książka jest. I z krótkiego opisu wynika tak. Symptomy: zachcianki żywieniowe, ciągłe zmęczenie, mgła mózgowa, zaburzenia snu, obniżona odporność, trądzik.
Jak temu zapomóc, co zjeść na śniadanie, by nie doświadczyć spadków energii w ciągu dnia lub jakieś słodycze, by nie doprowadzić do skoków glukozy. I właśnie z tymi spadkami energii w ciągu dnia pewnie wielu z Was też doświadcza tego typu zachowań. My też doświadczamy. Chcielibyśmy temu zapobiec, dlatego zainwestowaliśmy w tą książkę, przeczytamy ją. Mamy nadzieję, że to nam pomoże. Mamy nadzieję, że wiele z niej wyniesiemy.
I can see it now. Hate when I lose, but if I'm gonna lose you, I'm gonna lose it. I'm gonna lose it. I'm like, oh shit, I've been doing this a long time. Lost in my head, I don't care, I'm
Siad. I właśnie tu się zatrzymamy na chwilę. Chciałem wam pokazać, jakie one są wyszkolone. A leżeć, oba. Leżeć. Leżeć. No. Leżeć, Ajsiunia. Leżeć. Brawo. Przysmaczek za to, tak? Przysmaczek za to dostaniecie. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, bo jestem dosyć daleko. Ale one to wszystko zostały nauczone za chrupki. My je tak tresujemy tylko suchą karmą. I sprawdza się to naprawdę. Zaraz wam coś jeszcze pokażę. To są dwie odmienne rasy. Ta większa była nie do wytresowania podobno. To jest golden, więc za jedzenie zrobi tak naprawdę wszystko. Ale ta łapa, łapa, brawo, łapa, brawo, nagroda, tak? Nagroda. One stworzyły takie stado między sobą. I one za siebie tak naprawdę by chyba oddały życie. No i za nas. Najlepsze i zabawna historia jest taka. Podejdę do was bliżej, żeby tak nie krzyczeć. Patrzcie. Zabawna historia jest taka, że ona często podchodzi pod okno tarasowe, jak on jest w domu. On sobie leży na kanapie i ona drapie w to okno. My myślimy, że ona chce wejść do domu, ale nic bardziej mylnego. Ona chce po prostu go zawołać na dwór. Woła go, żeby on do niej wyszedł, żeby się bawiły. Zaraz biorą linkę. To, co wam pokażę na przebitce teraz. No i tak się ciągają i tak potrafią kilkanaście minut się ciągać i bawić ze sobą. Kiedyś mieliśmy wziąć tylko jednego psa i myśleliśmy tylko o jednym, no w tym momencie... Ajszunia, no mój statyw! No, w tym momencie nie wyobrażamy sobie życia bez dwóch psów. Nawet chcieliśmy ostatnio wziąć trzeciego, czarnego, ale zrezygnowaliśmy w ostatnim momencie. Te spacerki tutaj u nas, u mnie na kanale to już taka klasyka. No ale tak jak mówiłem we vlogu tydzień temu, na spacerze tydzień temu, to chyba było po treningu, jeżeli dobrze pamiętam, jak mnie to inspiruje, jak można odetchnąć świeżym powietrzem. Dlatego tak często tutaj bywam.
Jeszcze musiałem się do lasu na chwilę wrócić, bo doszedłem do domu, patrzę po kieszeniach i nie mam telefonu. Dobrze, że mamy w iPhone'ach z Madzią włączoną lokalizację, to mogę go łatwo namierzyć, ale muszę wrócić chyba z 300-400 metrów w głąb lasu, żeby go znaleźć. Pewnie dlatego mi wypadł, że tutaj już z psami biegłem, bo zerwały się dosyć duże wiatry, ale już go widzę. Tutaj leży. Jest i on, cały i zdrowy, na szczęście. Nie dostałem alert znowu RCB, więc słyszałem, jak tylko te drzewa gdzieś tam oddają takie dziwne odgłosy straszne. Ja jako że szedłem z dwoma psami, no to się trochę przestraszyłem. Gdybym był sam, no to szybko bym stąd zbiegł. A z dwoma dużymi psami, no to tak łatwo tutaj między takimi drzewami, między takimi kłodami nie da się przebiec. Witam Was w mojej kuchni. Mati gotuje. Dzisiaj na obiadek przyrządzamy sobie pinsę. Pinsę białą i pinsę czerwoną. Biała na serku almette. Czerwona będzie na specjalnym sosie do pizzy z ziołami. Białą robimy na jalapeno z ananaskiem i szczypiorkiem. Czerwoną zrobimy na tym sosie do pizzy z mozzarellą, z sosem parmigiano i z startym sosem. Startym sosem. Dodatkowo do tego także dodamy jalapeno i oczywiście rukola na wierzch. Tak wygląda moja kuchnia. 10 minut roboty, 7 minut w piekarniku i będziemy mieli gotowe jedzonko. Zawsze tą pinsę, którą robimy, którą w sumie ja robię, polewam oliwą, dopiero później dodaję właśnie albo almettę, albo koncentrat pomidorowy, ale dzięki tej oliwie ona jest taka soczysta i puszysta i chrupiąca. Ananas na pinsę. Bardzo podobny do pizzy. Włosi by zabili za to. Pinse mam już gotowe. Prezentują się w ten sposób. 7 minutek w piekarniku, później jeszcze na te czerwone przyjdzie rukola, na tą białą przyjdzie szczypiorek i będziemy mieli na pewno bardzo pyszną kolację. Często je robimy, jak mamy ochotę na pizzę, to albo jedziemy do mamy właśnie na tą włoską, którą widzieliście w poprzednim vlogu, albo robimy sobie coś takiego w domu. Akurat dzisiaj chcieliśmy zostać w domu, więc działamy z tym. Mamy już poranek dnia następnego. Pinsa była pyszna, była tak pyszna, że nawet nie zdążyłem nic nagrać. Dostałem kilka pytań ostatnio, w czym montuję i jak montuję. Montuję w CapCucie, zobaczcie. Ten program jest darmowy i ma naprawdę wiele możliwości. Można nałożyć tutaj bardzo dużo warstw na siebie, coś czego brakowało mi w iMovie.
Tam ten program jest fajny, ale bardzo okrojony. Jeżeli chcielibyście poradnik, ja z chęcią taki poradnik bym stworzył. Nawet myślałem o tym, żeby zrobić serię, żebyście uczyli się montażu razem ze mną, no bo ja też się uczę od takich troszeczkę większych podstaw, bo mniej więcej już coś kiedyś robiłem. Ten film dobiega końca. Ja dziękuję Wam bardzo za obejrzenie jego. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli zostawicie subskrypcję, no to już w ogóle będzie mi bardzo miło. Mam nadzieję, że w tym składzie, a nawet i większym, zobaczymy się w przyszły piątek w kolejnym vlogu, w kolejnym filmie. Do zobaczenia w następnych materiałach. Siemaneczko, cześć!
I'm like, oh shit, I've been doing this a long time. Lost in my head, I don't care, I'm not gonna lose it. I'm not gonna lose this. I'm up all day, all night, we playing our last fight. Now in hindsight, I don't care, I'm not gonna.